Artur,
tysiąc dwieście po raz pierwszy.
Babank!
Ja pierdolę, zieloni babank! Zieloni babank! Dobra, mamy to.
Nie.
Mamy to, dobra, moi drodzy.
No
tak jak mówiłem, ja słowa nie pokażę na ekranie, bo to by było za proste.
Powodzenia.
Okej.
Yy, o kurwa. Znam już słowo, mam nadzieję, że wy je też znacie. Będę mógł je po powtórzyć. Słuchajcie. Słowo to... <laughs> Słowo to lumpenproletariat.
Co?
Powtarz.
To nie jest takie, to nie jest takie trudne, to nie jest takie trudne. Chłopaki.
Słowo jest lumpenproletariat.
Okej, to, to nie, to definicja pewnie jest jakaś zawiła?
Mo- mogę sobie zapisać to, czy nie, jak tak słyszę, czy nie mogę?
Mogę sprawdzić jak słowo... Nie, nie mogę go sprawdzić.
Uwaga, czas, start, zaczynamy, Kubon.
L.
U.
U. A.
Od nowa. Od nowa, od nowa, bo czas leci, od nowa, od nowa.
L.
U.
My.
P.
E.
Ny.
P.
Źle, od nowa.
L.
U.
My.
P.
E.
Ny.
P. Git? P, to są P.
Tak. Tak.
Co?
Kurwa, jeszcze raz.
Od nowa, od nowa.
Proletariat.
L.
Proletariat.
Słowa, przysięgam, nie znam go.
No ale to nie trzeba znać słowa, lumpenproletariat, po prostu.
dziesięć sekund.
P.
U.
My.
P.
E.
Ny.
N.
Teraz ty, teraz ty, Kuba. Ty. Ty, tak, no.
Ej, no chyba już to.
Minął czas, minął czas. Ja pierdolę.
Ale się kurwa dobrali.
Jak to działa, że ta kategoria tak...
Mówiłem wam, mówiłem wam, że to będzie przejebane, no.
Ale jeszcze nie idźcie, bo macie kolejną rundę i tam możecie jeszcze wrócić.
A, okej.
Zostały dwa pytania tej rundy.